Hej, to Zuzia.
Zabiję.
Dzisiaj, dzisiaj kręcimy plastelinę.
Play Doh.
Play Doh.
Z Zosią.
Proszę.
Hej, Zosia.
Hej. Co dzisiaj tym się robi, tymi foremkami się robi ciasteczka takie.
Yy, najpierw sobie powałkujemy. Najpierw sobie powałkujemy chwilę. A teraz
Tutaj się robi taki ludek.
z My Little Pony.
I takie. Tu się robi takie, y, taki lód. I tu się wkłada e, e, plastelinę taką zwykłą. Zabij. Podasz mi to.
Tak. To się coś się zrobiło.
Zuzia, coś ty mi zrobiła. Coś okropne.
To jest okropne. Co ja ci niby zrobiłam w ogóle?
No uderzyłaś mnie. I
<laughs> Ale Zosia, teraz nie wymyślaj.
ty nie zmyślaj teraz.
<laughs> Zosia.
Hop. Zabiję go.
Zosia? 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 A znasz takie przysłowie? Yy, znasz?
O, tak.
Jakieś? No to powiedz.
Nie wiem. Ty mi odpowiedz słowa. Proszę o mleko powiedz.
Co to jest?
Nie wiem.
Już wiem, co to. To jest Baba Jaga. Tu ma włosy, tu ma kapelusz, a tu ma długi nos.
Mhm.
Oj, nie chciałam, Zuśka. Nie chciałam włosy. Tu ma długi nos.
Tak.
Tu ma,
Tu ma uszy jeszcze, wiesz?
tu ma uszy.
Dasz.
Mhm.
Lambuda.
Tak.
Mhm.
Koń. <laughs> Rainbow Dash.
Lambuda.
Czy to jest baran?
A to jest balan.
Lo, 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 lo.
Trzy, dwa.
Nie!
Jeden.
Jeszcze jedna osoba będzie miała koronę, a tym kimś jest...
Koń na biegunach.
Dadam!
Ryba.
Dadam, dadam.
O nie, o nie, nie udało mi się.
Co ty tam dajesz do buzi? Gdzie Zosia?
A B C D E F G H I J K.